Dzień dobry. Tylko wanny żal. Nie ukrywam, że nie tylko ostatnie sukcesy, jakie w naszych stronach odnoszą niespodziewana zima i spodziewana głupota niektórych polityków, wpływają mocno na moje widoczne być może przygnębienie. Nie pociesza mnie wcale przypominanie misiowatego cytatu, że jak jest zima, to musi być zimno, oraz tego, że do polityki nie idą platońscy filozofowie, tylko przeważnie ćwoki i garkotłuki, które nie miałyby szans na jakąkolwiek uczciwą pracę wymagającą doświadczenia, wiedzy i poczucia odpowiedzialności. Zwłaszcza że hipertrofia poczucia odpowiedzialności jest w coraz większym stopniu moim udziałem i obniża mi horyzonty bardziej niż deformację kręgosłupa. W tym kontekście patrzę też na kwestię wanny i jej niebezpieczeństw dla zagrożonego osteoporozą kośćca. Ale zimowa depresja zaczęła się od sprawy wydawałoby się błahej, a w każdym razie niezwiązanej ani z szalonymi opadami śniegu na Podhalu, ani z poczuciem desperacji wywołanej faktem, że starsze ode mnie dziecko, we własnym mniemaniu rządzące światem, znów się zesikało w śpioszki i każe nam wszystkim chwalić jego cudowne zwieracze. Bynajmniej. Po prostu usłyszałem w radiu piosenkę Krystyny Prońko „Jesteś lekiem na całe zło”. Kwestia leków od dawna jest mi bliska, a myślę o nich szczególnie ciepło od momentu, kiedy na moich receptach znalazła się uwaga wywodząca się z PESEL-u, nie mylić z PSL-em, że leki mi się należą bezpłatnie. To znaczy należy się tylko część, ale to i tak miło. I autobusami mogę jeździć po mieście za darmo, tylko nigdy nie wiem, w którym mieście i czy to na przykład obowiązuje mnie również w Zakopanem. Zapytałem o to nawet sztuczną inteligencję, ale moja inteligencja okazała się zbyt naturalna, żeby zrozumieć takie oto wyjaśnienie. Tak, w Zakopanem darmowe przejazdy komunikacją miejską przysługują mieszkańcom po ukończeniu 65 roku życia na podstawie dowodu osobistego lub zaświadczenia o zameldowaniu oraz mieszkańcom, którzy ukończyli 70 lat na podstawie dowodu osobistego. Osoby te muszą być mieszkańcami Zakopanego, a turystom nie przysługuje ta ulga. Nie zdołałem rozumowo ogarnąć, dlaczego mieszkańcy po ukończeniu 65 roku życia i mieszkańcy, którzy ukończyli 70 lat, to dwie osobne kategorie.
Jeśli moje umiejętności logiczne jeszcze są coś warte, to desygnat pojęciowy zbioru osoby, które ukończyły 65 rok życia, mieści się w desygnacie osób, które ukończyły 70 rok życia. Więc może wystarczyłoby napisać po ukończeniu 65 roku życia i już. Ale może to jest jak w brydżu. Lepsze są dwa trzymania niż jedno. Jeśli ukończyłeś 70 rok życia, to najprawdopodobniej ukończyłeś też 65 rok życia, więc ci się te darmochy należą niejako w dwójnasób, co poprawi twój psychiczny dobrostan. Jeśli oczywiście jesteś mieszkańcem, a nie turystą. I znów powód do frustracji. Po pierwsze, dlaczego w Krakowie, Warszawie, Poznaniu czy Budapeszcie wystarczy być seniorem, obywatelem Unii Europejskiej i już ci przysługują takie prawa jak tamtejszym mieszkańcom, przynajmniej w zakresie komunikacyjnym, a w Zakopanem nie? A może też przysługują, tylko sztuczna inteligencja o tym nie wie? Ale nie, SI wyraźnie stosuje dla Zakopanego apartheid. Albo jesteś mieszkańcem i ci przysługuje, albo jesteś turystą i ci nie przysługuje. Okej, ale jeśli nie jestem ani mieszkańcem, bo nie mam szczęścia i pieniędzy, żeby mieszkać w Zakopanem, ani nie jestem turystą, bo kiedyś już tu wszystko zwiedziłem i przyjeżdżam tu tylko, przepraszam za wyrażenie, za potrzebą, albo też, przepraszam, dla przyjemności, albo nawet do pracy. Mógłbym skorzystać z darmowego przejazdu, jeśli bym miał zakopiańską kartę mieszkańca, ale nie mam i zazdroszczę tym, którzy mają. A wyobraźmy sobie, w jakiej szczęśliwej sytuacji są zakopiańskie osoby, które a. ukończyły 65 rok życia, b. ukończyły 70 rok życia, c. mają zakopiańską kartę mieszkańca, d. mają potwierdzenie zameldowania w Zakopanem. To może nie tylko nie płacą za bilet, ale przysługuje im kuszetka? Albo noszenie na rękach? Albo za przejazd im burmistrz dopłaca? W dodatku w Zakopanem jeżdżą też i to w dużej liczbie prywatne mikrobusy. W nich, zdaje się, nic nie obowiązuje. A Krystyna Prońko wyśpiewuje o kimś, przypuszczam, że o jakimś panu w średnim wieku, może nawet takim, któremu jeszcze nie przysługuje darmocha, który na koncertach krzyczy więcej czadu. To oczywiście jest metafora, ale w gruncie rzeczy trochę bez sensu, bo czad jest najczęściej pokazywanym w telewizji mordercą krajowym, do bronienia się przed którym zachęcają strażacy przy pomocy reklamowania specjalnych czujników.
Wyobrażam sobie, że jeśli na koncertach zrealizowano by apel tego pana w średnim wieku i puszczono by więcej czadu, to frekwencja mogłaby się radykalnie zmniejszyć, albo sprawnie działające czujniki zdewaluowałyby wartość muzyczną wykonawców. Rzecz jasna wiem, że czad to tlenek węgla trujący, bezwonny i bezbarwny. Ale najwyraźniej w pewnych kręgach jest pożądanym dodatkiem do koncertowej akustyki, co jest w zasadzie poza sferą moich doznań muzycznych. Ani na koncertach Rolling Stonesów, ani na występach Academy St. Martin in the Fields, ani nawet na showach zespołu Trebunie Tutki czadu na szczęście nie było, bo przeżyłem, choć niekiedy nie było łatwo. Czad, jak wspomniałem, jest bezwonny, czego nie można powiedzieć o innych składnikach zapachowych w znacznej mierze dominujących nie tylko na koncertach, ale także w środkach komunikacji miejskiej, także tej darmowej, aptekach z darmowymi lekami, szkołach i innych miejscach lokalnej i państwowej indoktrynacji. I tak doszliśmy do dalszej części piosenki o panu, chyba, która jest lekiem na całe zło. Pan ten mianowicie sporo czyta, więc należy do mniejszości w naszym kraju, lecz lekturę uprawia w wannie, w której czytając traci wzrok. I tu, przyznaję się, mocno temu panu zazdroszczę, bo od lat nie mam wanny i muszę tracić wzrok w inny sposób, co mi się oczywiście udaje, ale jest to wiele mniej przyjemne. Lektura w połączeniu z delikatnym masażem wodnym, może z podkładem akustycznym bez czadu, ale z elementami aromatoterapii, była w dawniejszych czasach moją ulubioną rozrywką, której oddawałem się najchętniej jeszcze wtedy, gdy mieszkając w Warszawie miałem ciepłą wodę z elektrociepłowni za darmo. Gdy przeniosłem się w okolice bojlerowe, a zwłaszcza gdy zainstalowano liczniki ciepłej wody, sprawa zaczęła wyglądać trochę gorzej, a już zupełnie fatalnie zrobiło się, gdy wannę przymusowo mi zlikwidowano, zastępując ją prysznicem, co miało być dla mnie zbawienne ze względów zdrowotnych. Prysznic ma naturalnie mnóstwo zalet, ale nie należy do nich możliwość łagodnego wypoczynku, aromatoterapii i wysłuchiwania na przykład ze trzech koncertów brandenburskich Bacha jako wyznacznika czasu kąpieli. No i spróbujcie czytać pod prysznicem. A już szczególnie depresyjnie podziałała na mnie apostrofa Krystyny Prońko, ubolewającej nad tym, że jej lek na całe zło chodzi w tej samej kurtce szósty rok. Policzyłem, kiedy kupiłem swoją zimową kurtkę i wyszło mi 17 lat. Co oczywiście dowodzi nie tylko mojego tradycjonalizmu, ale i tego, że kiedyś jakoś porządniej to wszystko było szyte. Być może zresztą grubymi nićmi. Albo, co nie jest wykluczone, nasz klimat istotnie się tak ocieplił, że z zimowej kurtki korzystam coraz rzadziej.
Jak ze wszystkiego, niestety.